Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków.
Niech będzie pochwalony Jezus na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Carissimi, ecco qui davanti Basilica San Pietro avevo modo di incontrare una signora dalla Polonia e poi si presenterà, che mi ha fermato. Dice: sono da Stati Uniti e volevo parlare con lei perché la conosco, seguiamo anche in America le sue messe e prediche. Moi drodzy, jestem tutaj z panią, jak?
Pani Joanna?
Giovanna si chiama. Jestem z panią, która mieszka w jakim miejscu?
A w Stamford, w stanie Connecticut, w Ameryce?
Proszę. W Ameryce. No i oczywiście pani mnie zatrzymała tutaj, tak? I mówi, bo zna, tak?
Tak? Bo poznaję z Facebooka jak najbardziej.
To jest bardzo pięknie, więc uczestniczy też we mszy świętej, prawda, naszej, czy w słowie, które przekazuje.
<laughs> Tak jest. Tak.
No i bardzo się cieszę, że pani też przesyła innym w Stanach Zjednoczonych Polakom.
Dzielimy się jak najbardziej.
Carissimi, questo è molto bello perché lei dice che anche trasmette qualcosa agli altri polacchi che vivono in America e lei vive proprio... A ile lat pani już tam jest w Stanach?
A 29.
O, tanto. Lei vive 29 anni in Stati Uniti. Jak pani widzi dzisiaj religijność w Ameryce? No, pani jest wśród Polaków, prawda?
Tak.
To ta religijność zawsze była troszkę większa, prawda? Ale jak to jest w ogóle teraz? Czas różnych przemian, pandemii, przeżywaliście czas również i niebezpieczeństwa wojny, a także, no nie wiem, jak jest sytuacja ekonomiczna dla żyjących w Stanach Zjednoczonych, tak prawdziwie tych, którzy żyją, nie przyjadą na chwilę i zobaczą. Allora chiedo lei come si vive in America. Lei vivendo 29 anni negli Stati Uniti, allora dopo pandemia, dopo questi momenti difficili, ma c'è anche sempre questa minaccia della guerra, di tante cose, ma certamente volevo chiedere come la situazione a quelli che vivono proprio.
Duchowność wśród Polaków zawsze jest bogata, jest mocna.
La spiritualità tra i polacchi è sempre forte.
A szczególnie zawsze wzbogacamy się i podtrzymujemy się w duchowości i w religii w szczególnych momentach, jak wojna czy ta pandemia, którą mieliśmy.
Soprattutto noi eravamo più ancora uniti nella preghiera quando era pandemia, quando ci sono questi momenti molto difficili, pericolosi.
Ale również widać, że pandemia włożyła nam w serca dużo strachu i oddaliła pewne jednostki od Kościoła.
Również i tam, tak?
Tak, jak najbardziej.
A więc allora lei dice, oltre che tanti sono credenti, ma la pandemia ci ha fatto una ferita perché con paura, con tutto, Anche diverse persone si sono allontanate dalla Chiesa.
Myślę, że kto zawsze jest blisko Pana Boga i zawsze był blisko Pana Boga, nic go nie wystraszyło. Problem był z tym, że kościoły były zamknięte i trzeba było modlić się bardzo, bardzo mocno, żeby wszystko wróciło jak najszybciej do normy.
Certamente quel dolore che avevamo nel cuore quando le chiese erano chiuse, nostra preghiera, tutto è stato esaurita, ma pregavamo proprio che tutto ritorna nella norma.
Tak. A jeżeli chodzi o ekonomiczną stronę, no w tym momencie każdy nas straszy i upomina, że idą gorsze czasy. Jesteśmy w czasie recesji.
Również w Ameryce.
Również tak.
Allora sempre c'è questa minaccia, questo che si parla, che stanno arrivando tempi difficili, e c'è, diciamo, questo momento della recessione.
I dużo ludzi cierpi z tego powodu, bo potracili biznesy, potracili pracę, tak.
Già. Allora in questo momento tante persone hanno perso, stanno perdendo il loro business, la loro attività commerciale.
Ale mamy nadzieję, że Pan Bóg czuwa nad wszystkim, wszystko jest w rękach Pana Boga i że powoli wrócimy do normy.
Abbiamo grande speranza che tutto ritorna nelle norme. A później jest właśnie to, co bardzo boli. W Stanach Zjednoczonych wprowadzono aborcję pełną i te wszystkie sprawy związane właśnie z prawami osób homoseksualnych. Czy to boli tam katolików?
Bardzo boli, bardzo.
Allora volevo chiedere, in America c'è l'aborto, ci sono questi speciali anche diritti per le persone omosessuali. Lei sente come la gente quello prende, quelli credenti?
Ksiądz powiedział po włosku, tak, tak.
Ja powiedziałem, jak to pani przeżywa, jak to ludzie przeżywają.
Ja osobiście przeżywam to bardzo, bo Pan Bóg nas stworzył i Pan Bóg wie, kiedy to życie odebrać. To nie jest nasza decyzja i dlatego w naszych różach różańcowych modlimy się bardzo o przestrzeganie praw Boga. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o homoseksualizm, no jest to bardzo ciężki temat i myślę, że ta wolność, którą media wprowadzają w nasze życie, nie ma nic wspólnego z wolnością Bożą i ludzie mają wielki mętlik w głowie i nie umieją sobie z tym poradzić. A tak jak się mówi, jeżeli nie ma Pana Boga w twoim życiu, nikt cię nie wyleczy z tego mesu w głowie. <laughs>
A więc, moi drodzy, allora lei dice che certamente molto fa male quella Stata la vita, quelli diritti per l'aborto e altro, e poi certamente momenti quando vediamo questioni omosessuali, tutto quello che sono dolori, ma noi dobbiamo difendere la vita dall'inizio e poi alla fine, e per quello preghiamo anche nei nostri gruppi di preghiera che ci siano nuovi diritti accettati, che la legge di Dio veramente avrà il primo piano. Chciałbym podziękować pani z mężatką, jeśli zapytam, tak?
Tak.
Ma ile dzieci?
Jedno.
A, jedno.
29 lat córka.
A córka, allora lei è sposata, figlia di 29 anni, przybyła do Rzymu na pielgrzymkę.
Pielgrzymkę, tak.
Jak długo trwająca?
A jutro wyjeżdżamy, dokładnie tydzień czasu, od soboty do soboty, grupa, tak, 40-osobowa.
Grupa, tak, przyjechała? Tak. Allora sono arrivati con pellegrinaggio a Roma, con un gruppo di 40 persone. Allora lei può a tutti dire che c'è un sacerdote che prega per voi, per il vostro gruppo, per i vostri sacerdoti, e che il Signore ci ha fatto questo incontro. A więc Pani może powiedzieć swoim bliskim, przyjaciołom, że jest ksiądz, który się za nich modli. Byłem, jak Pani wie, przy Janie Pawle II, pielgrzymowałem z nim wiele pielgrzymek, a pochodzę z tej parafii, gdzie on był księdzem, prawda? Więc dlatego tym bardziej proszę w tym miejscu, by święty Jan Paweł II miał was tam w Ameryce w opiece i wszystkich Polaków i was, którzy tu jesteście, szczęśliwie powrócili. Wracacie jutro, tak?
Tak jest.
Allora io l'ho mandato tanto, diciamo, saluto e benedizione per tutti quanti, ricordando che sono stato vicino a Giovanni Paolo e appena qui sono stato a pregare vicino alla sua tomba, che Giovanni Paolo II intercede per voi. A moje błogosławieństwo. I jeszcze coś powie pani?
Jestem tak bardzo szczęśliwa, że zobaczyłam księdza. Szliśmy na mszę świętą w kaplicy przy Świętym Piotrze i zobaczyłam księdza, nie miałam już okazji zatrzymać, bo śpieszyliśmy się.
Ale to wcześniej mnie pani widziała.
Tak, tak, tak.
Allora dice che è molto felice che mi ha incontrato. Passavano in basilica per la Santa Messa, mi ha visto e non poteva fermarsi, ma poi mi ha incontrato.
I teraz już wychodząc, nasza grupa już się rozproszyła. Ja mówię, no dobrze, trzeba teraz pochodzić, pozwiedzać, iść na kawę, a tu ksiądz się pojawia.
Tak bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że kiedyś byłem w Stanach Zjednoczonych z papieżem zmarłym Benedyktem XVI. Byłem również z Janem Pawłem II. Także Wtedy, ale jeśli będzie jakaś możliwość, ale też zapraszam zawsze do nas, tam do Polski, jak będziecie w Polsce, koło Radomia jest ta pustelnia, we Florencji koło Radomia.
Zapraszam serdecznie.
Przybywajcie i tam za wami modlitwa płynie. Allora io ho chiesto che possano sempre venire in Polonia, a Florenza, dove c'è il santuario della Madonna, perché c'è preghiera per loro. Wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Tanti auguri tutti a voi. Szczęść Boże.